Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w pięknej mazurskiej scenerii. Szóste wideo polecajki DJ Promotion. Witam się z wami ja, czyli Julek Gryglewicz, Beathunter. Tym razem totalnie inaczej, mam nawet swojego kamerzystę. Jesteśmy na pięknych Mazurach. Ja też czasami muszę odpocząć, ale staram się nagrywać w każdych warunkach i zapodawać wam ciekawe muzyczne propozycje. Po poprzednim odcinku bojkotuję covery, ponieważ tych produkcji, tych odświeżeń jest zbyt wiele. I tym razem będą to tylko oryginalne kawałki, więc zaczynamy szósty odcinek. Jako że warunki są iście wakacyjne, to zaczniemy sobie od takiej samej propozycji, mocno letniej. Shoby Pressure, fajny, popowy kawałek z zacięciem house'owym, idealny na wakacyjny chillout.
Run from the pressure.
W dzisiejszym odcinku wiele możliwości, szalejemy, różne kadry, tego jeszcze nie było, ale kolejny przystanek muzyczny. Tutaj na off-kamerze zaraz wam pokażę, <laughs> jak wyglądało zapamiętywanie tego. Zapamiętać nazwy tych wszystkich wykonawców to jest masakra. W biurze nagrywam, to jest prościej. Ale teraz już wiem, że jest to Forgetmenot i Dwight Steven, Come See Me, fajny kawałek house'owy z zacięciem funkowym. Mój kamerzysta właśnie powiedział, że ten vlog będzie ziemniaczany, a ja uważam, że tym wszystkim trzeba się bawić, tak samo jak i muzyką, więc kolejna miejscówka. Te brzmienia klasyczno-house'owe każdy z nas doskonale zna. Pianino, znany wszystkim bas, to Joe Stone, Brad Pearce i kawałek Every Night.
When you walk by every night, I get feeling looking fine. I get kinda hectic inside. Baby, I'm so into you, darling. If you only knew all the things that go through my mind. Oh, when you
To była akurat wolna przejażdżka, ale od jakiegoś czasu coraz popularniejsze stają się speed-upy i potwierdza to Felix Jaehn w najnowszym kawałku Lose You w remiksie od Felixa Jaehna.
Nasza kolejna propozycja to ani trochę wolniejsze tempo, bowiem dance'owy kawałek od EQRICa i Robba zatytułowany Forever. Bardzo fajna, jak się możecie domyślić, taneczna propozycja specjalnie teraz dla Was.
And the heaven I feel goes on forever and ever and ever.
Równie szybki kawałek przypominający ostatnią produkcję Calvina Harrisa, ale jest to LA Vision i Story of My Life. Równie polska, jak polskie są Mazury, kawałek od Tripsa zatytułowany What's Wrong With Your Head.
It's like you didn't hear a single word I said. Still you're asking to come over. Didn't hear the things I told you. Hey, what's wrong with your head?
Na sam koniec, również tech house'owo, będzie to EQRIC i Paige Cavell, The Other Side i tym samym kończymy te nieco szalone wideo polecajki prosto z Mazur. Chciałbym podziękować swojemu kamerzyście Collinsowi za nieocenioną pracę i pomysły kreatywne, jak również tutaj panu Damianowi, który użyczył nam roweru do sceny o speed-upach. Dajcie znać, jak się wam podoba taka forma tych wideo polecajek, czy było to fajne, czy nie. Na pewno, jeżeli wam się ogólnie cały zamysł spodoba, to zostawcie łapkę w górę, jakąś subskrypcję. Po prostu dajcie znać, a my widzimy się w przyszłym tygodniu. Żegnam się z wami ja, czyli Julek Gryglewicz. Do zobaczenia, siemanko.
I'm dancing under different lights. I'm finding a new paradise. Just me and myself and I. I made it out the other side.